Następni Polacy zostali wykryci jako zakażeni koronawirusem. Doniesienia na temat zarażonych potwierdziło już Ministerstwo Zdrowia. Wiadomo już, ile osób jest łącznie chorych. Polacy zostali poinformowani o kolejnym nagłym przyroście wykrytych zakażeń. Obecnie liczba zachorowań wynosi dwieście dwadzieścia jeden osób. Jak poinformowało Ministerstwo Zdrowia, w ostatnich godzinach potwierdzono szesnaście pozytywnych testów. Kolejni Polacy z pozytywnymi testami na koronawirusa. Ministerstwo potwierdza kolejne przypadki, jak informuje Ministerstwo Zdrowia poprzez Twittera, wśród nowych zakażonych jest sześć osób z województwa dolnośląskiego, trzy osoby z łódzkiego, dwie osoby ze śląskiego oraz po jednej osobie w małopolskim, lubelskim i kujawsko-pomorskim. Nie poinformowano na razie, w jakim stanie są kolejni zakażeni. Do tej pory ministerstwo informowało, że większość zakażonych jest w dobrym stanie, ponadto część z nich przebywa w warunkach kwarantanny domowej. Nie podano jednak dokładnych liczb. Jednocześnie, wciąż są osoby, które walczą o życie. Dzisiaj nad ranem dowiedzieliśmy się o piątej ofierze choroby spowodowanej koronawirusem. Obecna sytuacja w Polsce. dwieście dwadzieścia jeden zarażonych, pięć ofiar, są też ozdrowieńcy. Obecnie w całej Polsce liczba wykrytych zarażeń koronawirusem wynosi dwieście dwadzieścia jeden. Pięcioro z nich zmarło. Ponadto trzynaście osób to ozdrowieńcy, czyli osoba, u której ustępują objawy i zaczyna dochodzić do zdrowia. Nie wiadomo jeszcze, ile dokładnie potrwa u nich kwarantanna. Dzisiaj grzeje, jeden. Szkoły zamknięte znacznie dłużej. Poznaliśmy konkretną datę dwa. Ojciec umierał w szpitalu. Gdy córka przyszła go odwiedzić, przed celą zobaczyła tajemniczą postać. Zanim on będzie wolny, musimy to potwierdzić i musimy przejść pełen cykl choroby, informował na konferencji prasowej Łukasz Szumowski, zapytany o ozdrowieńców.
Najlepsze newsy dnia, źródło, Twitter. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pitio kropka P L na Google News.